Zaraz, nie wiem w końcu gdzie jest.
Tak ładnie do piachu będzie.
No ładnie tutaj u Krzysia, nie? To jest ładnie zrobione.
Proszę wejść, wejdźcie.
O, witajcie, witajcie. Łodzianie, łodzianie. Łodzianie mamy, łodzianie przyjechali.
Witajcie, dwie seniorki.
<laughs>
Dzień dobry.
Witajcie, witajcie. Cześć, cześć, witajcie, cześć, moja siostro.
Położę sobie tutaj torbę.
Dobra, spoko.
To jest dla szanownej, czcigodnej jubilatki.
A co, a co to jest?
Z najlepszymi życzeniami.
A, jakie piękne kwiatki. Kwiatki, takie tak, piękne kwiatki.
Nie ma.
A tu chodź.
Ale ja, dla nas to ciocia jest.
Ciocia, ciocia.
Wszystkiego co najlepsze.
Ale pięknie, pokaż, pokaż, pokaż.
No.
Pokaż, bo ja to, ja to filmuję już. O, bardzo ładne.
No.
Bardzo ładne. I to kochanej cioci na stulecie urodzin Dąbrowicowe z Łodzi. Proszę, taki prezent.
No pewnie.
Sto, to, to ciocia czyta tu. O.
Trzymać za ciężko.
Ciężko to No ale ciocia weźmie, ale ciocia weźmie.
Ciężko, ciężko to.
Na, na chwilę, na chwilę tylko.
Aha, żeby ciocia,
Postaw obok cioci.
O, trzymaj, żeby...
trzymała, żeby, Zdjęcie.
Że ma, że ma. No właśnie, zdjęcie zrobić.
Żeby reporter, ale ob, obie ciocie.
No dobra, to ciocia, ciocia, obydwie.
No.
Obie dwie cioci. Pięknie wyglądają.
Zdjęcie jest, o, już jest.
No.
Jeszcze jedno.
Super.
Super.
Już, Dobra.
Mamy to. Mamy to.
Ciociu, ja zobaczę Krzysiowi.
Ja.
Krzysiowi dam, żeby gdzieś to postawił na razie, żeby...
Krzysia żona. Krzy, Krzysia.
Krzysia żona, żona.
A ja jestem Hania. To Krzysia żona.
Ja też
To jest Krzysia, tu jest Hanka, tu jest Hanka.
Tu jest Hanka, to jest Ania.
Hanka.
Też Hania.
Ania. Ania.
Nie wiem.
No Ania, Krzysia żona.
Będziecie sobie...
No.
Cześć.
Teraz Sylwia prezent Przyniosła prezent Sylwia.
Sylwia jest.
Sylwia, prezent.
To teraz mogę się przywitać.
Bo my prawdziwe kwiaty daliśmy.
Ja już wyściskałam. A my przywieźliśmy takie, co dłużej postoją.
Ale to, co dłużej trzyma.
Powiszą.
Jasne.
Cześć Sylwia.
Dobra.
One powiszą.
Buzi, buzi. Dawaj Sylwia, teraz ty życzenia mamie złożyć.
Już uciekacie?
Nie! Prezenty mamy, prezenty! Prezenty dla cioci.
Tak,
To koło pościel, dla cioci pościel, żeby pociepło było pod, pod pierzyną.
Najlepszego, szczęścia, pomyślności,
Stulatka będzie ciepło pod pierzyną.
dzieci i wszystkiego naj, najwspanialszego.
Cicho, to jest Sylwia tutaj, no co? Nie poznajesz Sylwii?
Przebrała się.
Przebrała się, no wnuczka. <laughs> Sylwii nie poznaje. Sylwii nie poznaje. Swojej opiekunki nie poznaje, Sylwii. No. <laughs> To jest Sylwia.
A ciocie ładnie wyglądają.
No pięknie.
Teraz dwie, dwie siostry.
No, teraz to jeszcze ja ciocią muszę.
Zrób zdjęcie, zrób.
Przecież muszę pokazać w domu.
Jak to ciocie, to ciocie.
Tak jest.
No myślałem, że Hanka przyjedzie i przyjechała jednak.
A widzisz? Miała przyjechać.
No musiała przyjechać. No, jak nie przyjechać na stulecie?
No.
To, to, to takiej okazji to się nie znajdzie już później. Nie wiadomo, czy ktoś z nas jeszcze dożyje.
No. A. Ciociu, jeszcze mam przekazać życzenia i pozdrowienia.
Głucha jestem.
No ona nic nie słyszy, trzeba napisać jej. Musisz jej to napisać, bo ona nie słyszy wcale.
Już.
Musisz jej życzenia napisać, Romek. Niestety ona Nic nie słyszy.
Która Basia?
Basia ma aparaty i słyszy.
Aparaty.
Natomiast ciocia nie. Nic.
Ale kochana jest.
Trzeba jej pisać. Trzeba jej pisać, no.
Jejku, kochany.
Trzeba jej napisać życzenia.
Ona ma sto lat.
sto lat? No sto lat ma, a ty ma dziewięćdziesiąt cztery dopiero, ty jesteś młódka. No, tam pisze. Życzenia zdrowie od kogo?
Dąbrowicza.
Od Krzysia. No, Dąbrowicza. A Krzysiu to ten synek.
Jedyna
Krzysiu
Nie.
stulatka.
Dąbrowicz to jest y, kuzyn.
Ale dla, dla cioci?
Dla cioci jest kuzynem.
No to jest... Ciocia jest y, kuzynem jest jej.
Kuzyn, kuzyn.
Brat tak jak my jesteśmy kuzynami.
No proszę, ładnie?
Dziękuję.
Proszę.
Dziękuję.
No, dziękuję.
Tak, tak Sławku, jak ty dla mnie.
Rozumiem, rozumiem, o co chodzi.
No.
To wszystko ma swoje wymiary.
Ci nie uderzyło to.
O, zobacz, te kwiatki dostała od, od, od
Jakby to postawić.
Od was.
nas. No.
No to pięknie.
No przed chwilą byliśmy <laughs> na mieście, to
Ojej.
No.
kwiatki polecieli.
Dobrze, dobrze, że
No, a my tak...
No i dla gospodyni też kwiatki były.
jeszcze się żyje. Dobrze, że tak, no.
To to mogę
Ja wiem, ciocia zawsze będzie mówiła, że już nie chce, nie chce.
wyjąć.
No ja wiem.
No ciocia to już nie chce, ona nie, ona nie chce dłużej żyć już.
Tak. Ale jak ładnie wyglądają. Ja nie mogę, naprawdę.
Bardzo ładnie. Pasują do siebie <laughs> siostry dwie.
No.
Bo ja muszę swoje oczy wyjąć.
Siostrzyczki kochane, no. No, oczy wyjąć.
Oczy muszą... Czy te oczy mogą kłamać, czy nie? O, tuż jest pytanie, bo ty masz oczy swoje.
Ja mam swoje oczy na miejscu.
Super.
Jedyna, jedyna stulatka w rodzinie.
<laughs> Czy te oczy mają kłamać? Jedyna stulat, jedyna stulatka w rodzinie. Na ten czas jest jedyna.
No czekaj, to ja też jakieś zdjęcie.
Zrób, zrób zdjęcie stulatką.
Pyknę zdjęcie, no bo przecież mój Bozie kochany.
Stulatce. Zarąbiście, nie? Stulecie to stulecie, pecie, pecie. A Grzegorz, a ty?
Cudne.
Kiedy sto lat dożyjesz?
Ja?
No ty!
Cześć.
Nie chcesz? <laughs> Ty nie chcesz tak długo żyć?
Teraz mogę czytać.
O.
Zależy, jak człowiek się będzie czuł.
Tyle się będzie żyło, ile Pan Bóg da.
Ile, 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 się, ile się da? Ile się modli?
Z Warszawy.
Tak.
Z Warszawy, z Warszawy, a da się lubić. Warszawa da się lubić. Ciocia tutaj wyczytuje.
A skąd? No dziękuję bardzo.
No ciocia to jeszcze cały czas ro, rozumie, o co chodzi.
No.
Dobrze jest.
Ciocia, dawaj uśmiech ładny.
A mama ma fryzurę artystyczną. Moja mama ma fryzurę artystyczną.
Tak, pięknie.
Kapelusz. Kapelusz.
Kapelusz.
No przestańcie te
Kapelusz ma być? Dobrze.
Idź przynieś kapelusz.
A gdzie jest
zdjęcia robić, nie
Grzesiu, przynieś u góry na
kapelusz?
wyglądam jak maszkara.
piętrze. Tak tam, taki duży.
A to ja nie wiem, ja nie trafię.
Nieprawda.
Wejdź do góry po schodach, tam znajdziesz kapelusz. Tam taki największy weź.
Kapelusz na górze.
Największy.
Największy kapelusz.
Mama miała kapelusz, bo się jej przymierzyliśmy, ładnie wygląda.
Ładnie wygląda w kapeluszu.
Bardzo słomkowym kapeluszu.
No to pięknie.
Grzesiu, a co u ciebie słychać?
No.
O matko kochana.
U nas.
Tak to jest, tak to leciało.
Siedzi się
No, nie kłaść się, nie kłaść, bo się przewróci.
Robisz coś jeszcze?
Oparłem się o coś, to też.
A tu nie ma się na czym oprzeć, tu trzeba sobie o, kocyk podłożyć.
No tu trzeba w tą stronę się opierać. Nie, w tą stronę trzeba się oprzeć, nie w tą, tylko w tą.
Poczekaj, kocyk podłożymy i niech się...
Nie, to jest, to jest pościel w prezencie.
O, aha, to, to
No ale tu się może, musi inaczej usiąść.
jeszcze jedną poduchę.
Nie, inaczej usiąść, bo ona tam do tyłu się...
Poduchę jeszcze jedną dam.
Ale musi się ją obrócić, żeby usiadła w tą stronę bardziej.
Będziecie mieć szkaradną pamiątkę
<laughs> Jakaś karadna.
starej babie.
Jakie szkaradne. Co tu ciocia mówi, że...
Co takie szkaradne?
Co jest szkaradne?
Dziękuję za komplement.
W porządku.
Ciociu, bardzo ładnie.
Szkaradne to...
Szkaradnie.
Nie, to nie jest szkaradne, to jest bardzo ładnie.
Ale i uśmiech, i...
Pierwsze
Pięknie, ładnie Dwie siostry, dwie, dwie, raz, dwa.
Dwie siostrzyczki, no.
Bardzo ładnie.
Ona gorzej, tak?
No, nie, to dobrze wyglądacie.
Bardzo dobrze.
Ty, moja mama dobrze wygląda.
Ja się nie mogę, nie mogę napatrzeć na nie teraz, jak razem.
Dwie, dwie, dwie babcie.
Światły ja.
No.
Mama!
Bardzo ładnie.
Jak się podoba ciocia?
Ale tak to jest.
Ładna, ładna jest?
Dobrze.
Dobrze, dobrze wygląda.
Lepiej wygląda jak ja.
No pewnie, że no, mama mówi, że lepiej wygląda jak ja.
No tak.
No taka prawda,
Radzi.
Dobrze, dobrze wygląda, no.
taka prawda. Dobrze, dobrze wygląda. Twarz jest, mama już taka bardziej pomarszczona, nie?
Dobrze wygląda, uśmiech jest, wiesz.
Ży, życie, życie, życie mamy po...
Gdzie kapelusz?
No zaraz będzie kapelusz, Sylwia, kapelusz dla mamy.
Poszła, poszła po kapelusz młoda dziewczyna.
Kapelusz dla mamy. Tam duży kapelusz, mama. Mama chce kapelusz. Masz? Macie kapelusz?
Który to?
Duży, największy tamten, kurde, Sylwia, idź po ten kapelusz, bo one nie wiedzą, który.
Tam jest sześć kapeluszy.
No właśnie, Sylwia, idź po kapelusz.
Ten, co mama miała?
Tak, ten właśnie.
No bo byś miał przerąbane.
Przecież, przecież one nie wiedzą, który. No, tam jest sześć kapeluszy, a mama chce kapelusz ten, co miała przymierzany.
No, kochane moje, no. Się nacieszyć nie mogę, patrzę i tak napatrzeć się nie mogę po prostu.
Dwie babki. Chowajcie te aparaty.
Dobra, dobra, nic nie będzie, spokojnie. Stulatka musi mieć pamiątka.
Ale jubileusz, jaki jubileusz?
No, no, kurde, no tylko...
Pierwsza w naszej rodzinie.
No i ciekawe, czy jeszcze będzie takie.
Nie wiem, pierwsza w naszej rodzinie.
Takie, takiej to nie wiem, czy jeszcze będziemy mieli.
Pierwsza w naszej rodzinie.
No dobra, ja już to kończę filmowanie. Także Pomorska Telewizja Narodowa na stuleciu mojej cioci Jadwigi, czyli mamy, mamy siostrze.
Zaraz nie filmuj, już schowaj.
Mama, hej.
No ten kapelusz. Kapelusz.
Zaraz będzie kapelusz. Aha, kapelusz jeszcze muszę pokazać. Poszli po kapelusz. To jest bardzo ważne.
Bo ale tak samo było na lewym i na
Bo ja jej przymierzałem. O, jest kapelusz, jest. Daj, daj go, daj go. Dawaj mamie.
Czy później się wszystko rozpierdzieliło przez ten COVID.
Zakładaj. O.
To wszystko tak się...
O, dama.
Oj, teraz jest ach damą być, ach tą damą być. No ona chce damą być, no to kapelusz jest.
Dama tak.
Teraz Sylwia damą być.
Ja nie używam kapeluszy.
Ja też nie.
Umawiali, umawiali i wreszcie.
A ty wiesz, po co kobiety kapelusz? Bo stare buty się opuszcza.
Chustkę, czapkę, beret.
Och ty, och ty.
Cicho. No dobra, i mamy kapelusz, wszystko jest dobrze. Okej.
Nie, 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 nie.
Także pozdrawiamy, stolecie.
Nie, ciocia Julia nie lubi. Ciocia nie lubi. Nie, położymy.